W swych wędrówkach przeszliśmy wiele miast, wiele mórz i rzek, wiele gór wśród gwiazd. Ale miasto, o którym śpiewamy dziś, milsze jest, bo z nim wiążą się nasze sny. Ale miasto, o którym śpiewamy dziś, milsze jest, bo z nim wiążą się nasze sny. Batumi, ej Batumi, herbaciane pola Batumi, cykadami dźwięczący świt, świadkiem życia, szczęścia chwil. Z ciężkim sercem żegnamy Gruzji brzeg, śpiew twój wdzięczny jak drogie echo biegł. Dziś, gdy oczy przymkniemy, widzimy znów obraz ten to marzenie z naszych snów. Dziś, gdy oczy przymkniemy, widzimy znów obraz ten to marzenie z naszych snów.
Kowalski wraca późno w nocy do domu. Skąd wracasz? Pyta groźnie żona. Z Atlantydy. Przecież Atlantyda jest zalana. A ja to nie? Żona zmusza Kowalskiego do przysięgi. Klęknij tu i przysięgnij, że więcej pić nie będziesz. Przysięgam, że więcej pić nie będę, ale mniej też nie. I wierszyk. Artystyczna twoja dusza budzi podziw, wszystkich wzrusza. Niech ci słońce świeci jasno, niech pomysły twe nie gasną, niech pogoda nie kaprysi, gdy śpiewamy dla Marysi. Dołączamy do tych życzeń wszystkie malarki, plastyczki, artystki U T W. I Marysie. Proszę.
Smutne Oczy, piękne oczy, smutne usta, bez uśmiechu. Widzę co dzień ją z daleka. Stoi w oknie, aż do zmierzchu. Anna Maria. Maria smutną ma twarz. Anna Maria wciąż patrzy w dal. Jakże chciałbym ujrzeć kiedyś swe oblicze w smutnych oczach.
Aluzja. Chcę panu zwrócić uwagę, że za godzinę wraca mój mąż. Przecież nie robię nic niestosownego. No właśnie, a czas ucieka. Dzisiaj robiłam zakupy w supermarkecie i zabrakło mi pieniędzy, mówi żona do męża. Wstąpiłam do twojego biura, ale ciebie akurat nie było. Więc wzięłam z twojej marynarki dwieście złotych. Mam nadzieję, że się na mnie nie gniewasz. Ależ skąd? Ja dzisiaj w pracy byłem w swetrze. Co powiedział sąsiad, gdy mu piłką stłukłeś szybę? Babciu, czy mam opuścić brzydkie wyrazy? No oczywiście. To nic nie powiedział. A teraz taka pytanie zagadka. O czym powinien pamiętać nauczyciel prowadzący zajęcia w szkole z wychowania seksualnego? O tym, aby nie zadawać prac domowych. Aby się nikt nie nudził, proponuję czwartą piosenkę, którą kieruję do pani księgowej U T W, pani Grażyny Sikorskiej. By w jej życiu wszystko dobrze się zgadzało i kasa też. I wiersz. Ile wody płynie w rzekach, taki barkowy. Ile razy pies zaszczeka, ile ksiąg jest w bibliotece, ile światła dają świece, ile ludzi mają Chiny, tyle szczęścia dla Grażyny.
Nie miałem prawie nic, a chciałem jej darować świat i czarno-białe dni rozłożyć na palecie barw. Mówiłem, jeśli chcesz, zabiorę cię daleko stąd, ze sobą tylko weź gorące serce, dwoje rąk. Dwadzieścia lat, a może mniej, wirował w oczach słońca pył. Dwadzieścia lat, a może mniej, świat brałem taki, jaki był. Dwadzieścia lat, a może mniej, uczyłem się dopiero żyć. Dwadzieścia lat, a może mniej, nie miałem prawie nic.
Naprawdę bardzo mi przykro, że usiadłam na pańskich okularach. Nic nie szkodzi. Nie takie rzeczy moje okulary widziały. Kolejną piosenkę, właściwie będą dwie te piosenki razem, yy, chciałabym zadedykować panu Józefowi Jagielskiemu, sekretarzowi. Dziękujemy również za piękne zdjęcia, którymi wzbogaca kronikę U T W. I filmy, tak. I ja osobiście chciałam podziękować za to, że był tak uprzejmy i przywiózł mnie i odwiózł do domu. <laughs> Gdy prowadziłam wykłady z, o poetach noblistach. Oprócz piosenki dla tak wspaniałego kierowcy, mam kościelny śpiewnik dla kierowców. Może go zaprezentuję. Ja nie śpiewam, więc tylko odczytam, co w tym śpiewniku się mieści. Gdy kierowcy przekraczają na polskich drogach sto kilometrów na godzinę, powinni śpiewać pieśń Zbliżam się w pokorze i niskości swej. Po stu pięćdziesięciu kilometrach Pan Jezus już się zbliża. Powyżej stu pięćdziesięciu u drzwi twoich stoję Panie. A jeśli przekroczą dwieście, to już anielski orszak niech twą duszę przyjmie. No taki śpiewnik panu Józefowi się na pewno nie przyda, ale zawsze może ofiarować innemu mandatowemu kierowcy. Aha, jeszcze wiersz. Koniecznie, z życzeniami. Wszyscy krewni, kumple z pracy, ludzie z miasta i wieśniacy, gimnastycy na W F-ie szczęścia życzą ci, Józefie.
Dla pana Józefa i wszystkich panów obecnych na tej sali.
I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you, and I think to myself, what a wonderful world. I see skies of blue and clouds of white, the bright blessed day, the dark sacred night, and I think to myself, what a wonderful world.
Kochane, było pięknie, wspaniale. Dziękujemy wam za te wzruszy-, wzruszenia. Pani Krystyno, w ogóle, no nie wiem, dlaczego myśmy wcześniej nie wpadli na ten pomysł. Pani Jolu, dziękuję za ten pomysł, bo naprawdę było rewelacyjnie. Wspaniale. Dziękuję pani Joli.
Opowiedziałbym o swej miłości, którą przeżyłem sam. Opowiedziałbym o swej miłości, którą przeżyłem sam. A co? A wszystko te czarne oczy, gdybym ja je miał, za te czarne, cudne oczęta serce, duszę bym dał. A wszystko te czarne oczy, gdybym ja je miał, za te czarne, cudne oczęta serce, duszę bym dał. Za te czarne, cudne oczęta serce, duszę bym dał. Ludzie mówią głupi, po coś ty ją brał? Po coś to dziewczę czarne, figlarne mocno pokochał? Po coś to dziewczę czarne, figlarne mocno pokochał? A wszystko te czarne oczy, gdybym ja je miał, za te czarne, cudne oczęta serce, duszę bym Dał. Za te czarne, cudne oczęta serce, duszę bym dał.